Zakładamy słuchawki. I baby shark, baby shark, baby shark, baby shark, Golden shark, honey shark, golden shark, baby shark, baby shark, baby shark. Uuu, nie ma muzyczki? Tata założy.
Dzień dobry, dzisiaj zapraszam was na kolejnego vloga. <laughs> Jak widzicie, my tu mamy od rana wesoło.
Baby shark, baby shark. Ej, spokój.
Powiedz hi!
Buziaka wysyłasz?
Wyślij buziaczka. No pięknie, skarbie! Proszę bardzo, takie widoki z rana. Mój mężczyzna robi śniadanko. Żeby nie było, ja wczoraj robiłam. A Sławuś robi... Ej, bo ty nie chciałeś! Więc żeby nie było, że ja nic nie robię. Ja wczoraj robiłam, Sławuś robi dzisiaj i tak się podzieliliśmy zadaniami. A ty co? Pomagasz tacie, nie? Mhm. Kolinek ładnie jest sam śniadanko. Mm, nie, masło nie, wiesz? Masło nie. Tutaj. Tu. Trzymaj. Kolinek, masz. O, tak łatwiej, nie? Tak, ja mam dzisiaj dużo pracy, ale między pierwszą a drugą klientką mam godzinę przerwy i planujemy iść na jakiś spacer. Chciałabym obczaić pewne miejsce, zobaczyć, co tam jest. Bo przypomniało mi się, że e, kiedyś, jak jeszcze byłam e, bardzo młoda, to e, chodziłam właśnie w pewne miejsce z babcią i z ciocią. I wydaje mi się, że, tutaj, że jest to tutaj gdzieś w pobliżu i że jest to właśnie taki wodny, wodny park, duży plac zabaw, duży plac zabaw, coś w tym stylu. Więc później o dziesiątej mam klientkę, za minutkę o jedenastej kończę i później następną mam dopiero o dwunastej, więc będę miała godzinę przerwy i godzinę na to, żeby iść na jakiś taki, wiecie, niedzielny, rodzinny spacer. Idziemy na spacerek? Tak? Co taki zły? <laughs> Jaka mina, naprawdę. Idziemy! Chcieliśmy iść na plac zabaw, ale niestety plac zabaw jest zamknięty. Więc w sumie teraz to już nie wiem, <laughs> gdzie pójdziemy, ale dobrze mi się przypomniało, że tutaj był właśnie jakiś park wodny. Tutaj jest właśnie taki ala park wodny. Bardzo ładnie to wszystko wygląda, no ale niestety zamknięte. Nawet, nawet plac zabaw dla dzieci zamknięty na dworze. No, także nie wiem teraz, gdzie pójdziemy tak naprawdę. Niestety nie mamy gdzie iść. Tutaj kiedyś były naprawdę piękne parki, ale zobaczcie, wszystko jest rozwalone. Nie wiem, czy to będą odnawiać, czy nie. No nieładnie, no a kiedyś to było naprawdę pięknie. Ja już jestem po pracy, jest dziewiętnasta trzydzieści.
Z pół godziny, z pół godziny temu skończyłam dopiero, także no był to długi dzień. Colin ze Sławkiem byli u moich rodziców. Tak, na obiadku byliście. Już jest wykąpany, gotowy do spania. No, kąp, kąp Colin zrobił? Uuu. Sławomir tam z tyłu znowu bawi się w kucharza. Frytki.
Mhm.
Frytki Sławuś robi swojskie.
Z czego swojskie? Swoje, a nie swojskie.
No takie swojskie, swoje no. Ręcznie, ręcznie robione.
Taka.
Kaka? Ja jeszcze jestem w trakcie e, robienia sobie paznokci, bo też już mam dość tych krótkich paznokci. I wczoraj zaczęłam robić, skończyłam jedną rękę. I dzisiaj będę, będę próbować dokończyć drugą, ale to dopiero jak Colin pójdzie spać. Dzień dobry, dzisiaj drugi dzień e, nagrywania, się z wami witam. E, taka nieogarnięta e, rzęs sobie, na, nie poczesałam sobie nawet jeszcze rzęs. E, te rzęsy i tak już są w fatalnym stanie. Mhm, tak. Bo w sumie to już cztery tygodnie, więc jak na cztery tygodnie to i tak dobrze mi się trzymają. E, dzisiaj jest poniedziałek, a ja w czwartek mam, w czwartek mam znowu wizytę i idę robić rzęsy i brwi. E, laminację brwi będę robić, także jestem ciekawa, jak to będzie wyglądać. E, wczoraj wieczorem e, miałam sobie dokończyć paznokcie. Dokończyłam sobie tylko jedną rękę, zrobiłam sobie taki brązowo-szaro-fioletowy, fioletowy kolor. Jest to numerek sto czterdzieści z Semilaka i porobiłam sobie takie, takie białe, takie białe paski. Nie do końca jest to to, o co mi chodziło. W tej ręce na pewno wyjdzie mi to lepiej i pokażę wam efekt, pokażę wam potem efekt końcowy. Wczoraj wieczorem chcieli... No hej!
U u.
Bu- poślij buziaczka. No pięknie! Tak, my jeszcze w piżamach, zaraz będziemy robić śniadanko, będziemy się przebierać, ogarniać i o czternastej jedziemy do mojej mamy. Ja, na czterna- ja o czternastej trzydzieści jadę coś załatwić. Jadę z koleżanką, bo jest to dość daleko, godzina drogi w jedną stronę, także e, troszkę się boję, wiecie, sama, e, sama jechać autem. I w sumie takie mam plany na dzisiaj. Wczoraj wieczorem, tak jak już mówiłam, chcieliśmy sobie ze Sławkiem zrobić maseczki, ale niestety Kolinek e, o dziesiątej się już obudził i nie chciał spać, słuchajcie, od dziesiątej do pierwszej w nocy e, rozmawiał sobie z nami w łóżku i wiercił się, skakał, nie chciał spać, także no niestety, niestety plany nie wypaliły. Zobaczcie, zamawiałam też ostatnio nowe kolorki z Semilaka i z Victorii Win. Zamówiłam trochę takich zielonych, beżowych, jasnych, takich mlecznych, trochę też brokatowych, niebieskich, fioletowych, różowych, także zamówiłam szesnaście nowych kolorków. Klientki na pewno się ucieszą. Co ja mam taki problem, nie podoba mi się w sumie ten kolor, który wczoraj sobie zrobiłam i zawsze tak mam, że jak zrobię sobie jakiś kolor, to później na drugi dzień on mi się nie podoba.
I tutaj nałożyłam sobie te cztery nowe kolorki, tak na szybko. Tutaj mamy taki krem, taki biały. Tutaj mamy ciemny fiolet, tutaj taki jasny fiolet, a tutaj taki, mm, taka brzoskwinka. O, tutaj mam jeszcze taką opcję. Zobaczcie, tutaj mam taki bardzo jaśniutki kremowy, troszkę prześwitujący. Tutaj mam żółty, a tutaj też mam troszkę taki prześwitujący, lekko różowawy. I wiecie co, ja się chyba lepiej czuję w takich naturalnych kolorach, bo ten na przykład ten w środku mi się mega podoba, ale bardziej na lato, wiecie, jak skóra jest bardziej opalona, fajniej to wygląda. A te, te dwa do mnie bardzo przemawiają. I wiecie co, jak sobie tak patrzę, to chyba sobie zrobię... Kurde, ciężko, nie wiem, nie wiem, który wybrać, naprawdę. Robię sobie kawkę, robimy śniadanko. Tak, zjemy śniadanko, ubierzemy się i pójdziemy do sklepu. No, ja już się ogarnęłam i słuchajcie, dzisiaj miałam jechać z koleżanką załatwić coś ważnego dla mnie, ale niestety plany się pozmieniały i jedziemy sobie z koleżanką pochodzić po lesie. Colin dzisiaj miał jechać do mojej mamy i do Vanessy, więc jadę go zaraz zawieźć, ale pierwsze muszę iść wymienić butelkę, bo Sławek wczoraj kupił nie taką, co trzeba. No, jedziemy? Idziemy, papa? Tak? No, to jeszcze nie spałeś, będziesz śpiący, co? Już jest pierwsza. No. Byłam w Krautwacie wymienić butelkę, kupiłam, kupiłam inną i przy okazji wzięłam też słodkości. Jedziemy do ba- O nie. Jedziemy do babci. Ej, rozbójniku! Rozbójniku, chodź! Co zrobiłeś? No chodź, idziemy do babci. Co robisz? To nie jest śmieszne. No, niech cię nawet nie kusi. Nawet niech cię nie kusi. <gasps> I, i, i. No, tak jak mówiłam, plany się pozmieniały i jechałyśmy z koleżanką pospacerować sobie troszkę po lesie, po pustyni. I zobaczcie tutaj. Tak to wygląda. Porobiłyśmy foty, byłam jeszcze w sklepie, wzięłam sobie coś do jedzenia, coś do picia i koniec, skończyło się. Jadę po Colina i jadę do domu gotować obiadek. Wróciłam z spacerku, z lasu. Przyjechałam do mamy, wzięłam Kolinka i teraz przyjechaliśmy do domu. I teraz ze Sławkiem i z Kolinkiem jedziemy nad morze, jeszcze na spacerek taki wieczorny, żeby Kolinkowi się lepiej spało w nocy. I już wiem, dlaczego Colin jest taki zmierzły w nocy.
Idą mu dwa kły, już wam chyba mówiłam wcześniej, tylko że teraz już mam pewność, bo tutaj i tutaj już ma dwa takie małe kiełki, w sensie małe, no te zęby będą ogromne, więc <laughs> myślę, że Colin będzie wyglądać za niedługo jak mały wampir. Ready?
Tak.
Co?
Chodź, Colin.
Super. Idziemy? Chodź, Teletubiś. No super wyglądasz. Idziemy na spacerek?
Kurtkę jaka ma? Czarną czy żółtą?
Co mówisz?
Kurtkę jaka ma?
Eee, tą jeansową możesz mu brać. Wow! Kurde, trzymaj go, trzymaj go. Okej. Tak, wracamy do domu. Fajnie było? Chodź, ziomek.
Zrób papa.
Colin jak zwykle wszystkich, wszystkich zaczepia.
Zrób papa.
Pa, pa!
Za zimno jest.
No. Colin jak zwykle wszystkich zaczepia. Krzyczał na dziewczynkę, bo chciała, chciała wejść na ślizgawkę. Colin był na ślizgawce i stał i i pokazywał, że nie może. Ja nie wiem. Nie wiem, coś z ciebie wyrośnie, synu. Jesteśmy już w domku i będziemy już kończyć tego vloga. Mam nadzieję, że vlog wam się podobał i widzimy się w kolejnym vlogu. Zrób pa pa! Pa pa! A wyślesz, buź wyślesz buziaczka? Wyślij buziaczka mamie? Mm, a wyślij jeszcze tak. Tak, ma.
Pięknie.
Tata.
Tata poszedł do sklepu.
Tata.
Dobra, widzimy się w kolejnym vlogu.